Zapraszam wszystkich czytelników portalu Płońsk w sieci do Czerwińska nad Wisłą na średniowieczny weekend. Zaczynamy już w piątek o dziewiętnastej pokazem filmu Habit i zbroja. Podczas tego pokazu będzie można zobaczyć na żywo rekonstruktorów, którzy brali udział w tym filmie. W sobotę o jedenastej zapraszam na bulwar Wiślany w Czerwińsku. Tam przez dwie godziny będą się toczyły gawędy historyczne prowadzone przez Błazna Jajosza i przyjaciół o rycerstwie, o zwyczajach rycerskich, o strojach, o batalii grunwaldzkiej. Będzie można przepłynąć przez Wisłę drewnianymi łodziami flisaków. O trzynastej przenosimy się do ogrodów klasztornych i tutaj wszelkie dobroci typu warsztaty garncarskie, wikliniarskie, będzie można zobaczyć pokazy tkactwa, kowalstwa, zobaczyć turnieje łuczniczy i rycerski, pokazy sokolnicze. Sobotę zakończymy pokazem Fire Show. W niedzielę natomiast będą też gra terenowa, warsztaty alchemiczne. Będzie można spróbować swoich sił z mieczem, z łukiem. Będą właśnie takie atrakcje dla turystów. Będzie oczywiście tradycyjnie msza trydencka, tak jak to było w ubiegłych latach. Dlaczego warto z tego skorzystać? Można się zanurzyć właśnie w klimat historii i można się przeprawić z królem Władysławem Jagiełłą przez Wisłę. Połączy się on ze swoim bratem księciem Witoldem i symbolicznie ruszymy na Grunwald po zwycięstwo.